Dzień dobry, Jakub Pierzankowski, Łowicz dwadzieścia cztery. Dzisiejszym naszym gościem jest prezes Łowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej, Mieszkaniowej pan Armand Ruta. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Proszę pana, pierwsze pytanie. Iloma mieszkaniami na dzisiaj zawiaduje Łowicka Spółdzielnia Mieszkaniowa?
Zasoby spółdzielni to sto dwadzieścia trzy budynki mieszkalne i w których jest cztery tysiące sześćset trzydzieści dwa mieszkania. Z tego trzydzieści trzy procent stanowi mieszkania z prawem odrębnej własności, a tak jakby ustawa o spółdzielniach mieszkaniowych, która wprowadza taką zasadę, doprowadziła do takiej sytuacji, że członkowie spółdzielni mogą się tak jakby wyodrębnić, a więc przejąć na siebie część majątku spółdzielni. Stanowi to tak jakby prawo odrębnej własności dla takiego lokalu. Jest ich, tak jak powiedziałem, blisko trzydzieści trzy procent.
A proszę powiedzieć, jak wygląda taki średni, średni koszt czynszu?
Oczywiście jest to uzależnione od wielkości lokalu. Są lokale mieszkalne o powierzchni osiemnastu metrów, więc niewielkie, ale również są mieszkania i po siedemdziesiąt kilka metrów. Średni w tej chwili czynsz mieszkaniowy jest to około czterystu tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę również i te duże mieszkania. Nie jest to mało, rzeczywiście trzeba przyznać, że w ostatnim czasie no, te czynsze rosły z różnych powodów, niemniej jest to kwota już tak jakby poważna, w dużym stopniu oczywiście obciąża budżet rodziny.
Mhm. A proszę powiedzieć, co wpływa na strukturę tej kwoty?
No trzeba powiedzieć jedną rzecz, że z tej kwoty, o której wcześniej mówiłem, prawie siedemdziesiąt procent stanowią koszty niezależne od spółdzielni. Przede wszystkim energia cieplna związana z ogrzewaniem mieszkania, jak również energia cieplna związana z podgrzaniem ciepłej wody, to jak również koszty związane z wywozem nieczystości, z dostawą wody, odprowadzaniem ścieków, a więc to są te elementy, które, na których specjalnego wpływu nie ma. Oczywiście mamy wpływ w zakresie ich zużycia, więc w zależności od tego, jak się zachowują mieszkańcy, jakie czynności przyjmuje spółdzielnia w zakresie oszczędzania energii czy oszczędzania wody, w tym zakresie oczywiście jest efekt ilościowy. Natomiast jeśli chodzi o koszty, faktycznie to tak jakby na to nie mamy wpływu. Jeżeli w zeszłym roku, konkretnie od pierwszego sierpnia, wzrosły ceny za dostawę energii cieplnej na niektórych zasobach o ponad trzydzieści procent, no to trzeba powiedzieć, że to jest poważny skok w budżecie spółdzielni, jak również w budżecie konkretnego mieszkańca. W związku z tym jest to poważna kwota i poważne obciążenie właśnie czynszowe.
A czy nie jest tak, że te przeprowadzenie termomodernizacji powinno jakoś, jakoś te, te kwoty przynajmniej za, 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 energię, za energię cieplną niwelować?
To znaczy tu trafnie Pan poruszył temat termomodernizacji, bo wydaje się, że ten proces, który trwa od wielu lat, spółdzielnia ma na celu tak jakby ograniczanie zużycia przede wszystkim energii cieplnej, bo w tym zakresie, tak jak mówiłem wcześniej, są największe koszty. No, między innymi ma wpływ na obniżenie strat termicznych, poprawę wskaźnika termicznego. Już pomijam walory estetyczne, gdzie te szare bloki z płyt w zasadzie nie, nie są ładne, nie, nie stwarzają powiedzmy nam tutaj jakiegoś widoku estetycznego. W związku z tym przede wszystkim chodzi nam o walory termiczne, a więc ograniczenie zużycia ciepła. Te wszystkie analizy robione przez nas w tych budynkach, które w ostatnim okresie czasu zostały docieplone, wskazują wprost, że następuje zaoszczędzenie około trzydziestu procent energii, czyli w związku z tym mamy efekt spory, jeśli chodzi o oszczędności.
A lokatorzy to odczuwają w swoich kieszeniach.
Oczywiście lokatorzy to odczuwają w sensie takim, że oczywiście na ten, na ten pierwszy moment płacą mniej i to, to trzeba w zasadzie wprost powiedzieć, że te środki, które bierzemy jeszcze w opłacie czynszowej związane właśnie z dociepleniami, no mają odbicie również w obniżeniu zużycia energii cieplnej. W konsekwencji no, można tutaj długo dyskutować, czy powiedzmy straty, które w tym momencie się tworzą dostawcy ciepła, a taka sytuacja się stworzyła w zeszłym roku, spowodowało to, że dostawca po prostu podniósł cenę, czyli tutaj tak jakby tworzy się błędne koło. Z jednej strony staramy się oszczędzać.
No, z drugiej strony cena wzrasta.
Jest program termomodernizacji, niemałe środki kierujemy na ten cel, a z drugiej strony dostawca ciepła nie może mieć strat, no bo tutaj w tym zakresie musi mieć po prostu no, efekt w postaci również i, i pewnych elementów zysków na swojej działalności. No, nikt tutaj nie jest filantropem, nie, nie pracuje bez, bez korzyści. W związku z tym no, taka sytuacja się stworzyła w Z E C U.
W takim razie z czego przede wszystkim wynika decyzja o podwyższeniu czynszu?
Tutaj jest wiele elementów składowych samej opłaty eksploatacyjnej, bo tak jak powiedziałem, no, większość tych elementów składowych na, na całą tą kwotę czynszową nie ma większego wpływu, ale również trzeba powiedzieć o innych elementach składowych kosztów eksploatacji, bo o tym w tej chwili mówimy. W tym roku w, dokonaliśmy pewnej szczegółowej analizy kosztów w poszczególnych budynkach, ponieważ od dwa tysiące ósmego roku prowadzimy szczegółową analizę w poszczególnych budynkach, nie jak do tej pory, do dwa tysiące ósmego roku, kiedy mieliśmy tak jakby jednym worku kosztów, w związku z tym była średnia, załóżmy, cena kosztów eksploatacji, która się rozkładała na wszystkie budynki.
Mhm, zbiorczo.
Od dwa tysiące ósmego roku musimy prowadzić szczegółową analizę kosztów na poszczególnych budynkach. No i tutaj no, trzeba brać pod uwagę te elementy składowe, chociażby jak podatki lokalne, wywóz śmieci, woda, o której mówiłem, ubezpieczenia majątkowe, konserwacja, również i płaty związane z obsługą tych budynków, to są dozorcy, to jest nadzór. I tutaj tak jakby szczegółowo analizujemy, co się w tych budynkach poszczególnych dzieje.
Na koniec ubiegłego miesiąca okazuje się, w dziewięćdziesięciu sześciu budynkach trzeba zrobić korektę opłaty eksploatacyjnej, która będzie obowiązywała w ciągu tego roku, przy założeniu, że decyduje wynik z poprzedniego roku, jak również założenia w zmianach, które mogą nastąpić w tym roku. Więc to, co powiedziałem, chociażby energia elektryczna, podatki, wywóz śmieci, który w zasadzie no, prawdopodobnie z tą ceną, jaką urząd proponuje, też będzie niewielkim wzrostem od pierwszego lipca. To spowodowało, że w niektórych budynkach musieliśmy wprowadzić korektę opłaty eksploatacyjnej. W konsekwencji jest to od kilku groszy do kilkunastu, chociaż są i przypadki, że i więcej, ale i również są budynki, w dwudziestu siedmiu budynkach wręcz sytuacja odwrotna. Musieliśmy obniżyć koszty eksploatacji spowodowane tym, że no po prostu mhm. mieszkańcy bardziej oszczędzają zużytą wodę, energię elektryczną, czy po prostu były mniejsze wydatki w zakresie eksploatacji konkretnego budynku. W związku z tym no tutaj jest to istotne, że no, musimy prowadzić taką politykę w zakresie no, równowagi w kosztach, to znaczy no, nie możemy doprowadzić do takiej sytuacji, że koszty przekraczają wpływy, bo to byłoby mhm. niebezpieczne. W związku z tym musimy mieć tą pewność w zakresie utrzymania płynności finansowej. Nie mamy żadnych zaległości w kwestiach płatności wobec wszystkich kontrahentów, z którymi współpracujemy, tak w zakresie świadczeń komunalnych, a więc wywozu śmieci, dostaw wody, dostaw energii elektrycznej na potrzeby ogólne, jak wszystkie zobowiązania w zakresie płatności, czy to do Skarbu Państwa w postaci podatków, czy, czy innych zobowiązań zusowskich, jak również w stosunku do Urzędu Miasta, jeśli chodzi o podatki lokalne. Tu zachowujemy pełną płynność finansową i to jest satysfakcja dla nas, dla zarządu, dla Rady Nadzorczej, że tak zarządzamy tą spółdzielnią, która w tym zakresie, no, powiedziała, powiedział, no, wykonuje swoje zadania statutowe bez jakiegoś większego problemu. To nie oznacza, że, że mimo wszystko nie martwimy się o to, co się, co się dzieje w rodzinach i jaka jest sytuacja, powiedzmy, finansowa w poszczególnych mieszkaniach, bo podejrzewam, że za chwilę padnie takie pytanie, co w kwestiach, powiedzmy, zadłużeń czynszowych.
No właśnie, jak wygląda... Dokładnie.
Ale to
Łowicka Spółdzielnia Mieszkaniowa zachowuje płynność finansową, a jak właśnie jest z mieszkańcami i z ściągalnością, ściągalnością czynszu?
no tutaj nie jest sytuacja rewelacyjna. Owszem, ten wskaźnik zadłużenia nam trochę spadł za ubiegły rok w stosunku do dwa tysiące jedenastego. To nie oznacza, że jest dobrze. No, według naszych statystyk ponad czterdzieści procent tak jakby członków czy osób zamieszkujących w zasobach spółdzielni nam zalega w większym czy w mniejszym stopniu. No więc Tutaj <clears throat> nie ma tej stałej zachowanej wpływu środków na potrzeby związane z utrzymaniem spółdzielni.
A czy są jakieś ekstremalne sytuacje, które grożą, powiedzmy, eksmisją?
Są, są. Mamy taką sytuację, że w zasadzie jest wytypowana grupa około pięćdziesięciu ludzi, którzy, czy rodzin, które w zasadzie nie, nie dają sobie rady w zakresie płatności. I to jest to przede wszystkim podyktowane sytuacją, powiedzmy, no, na rynku pracy, sytuacją materialną tych ludzi. To nie jest tak, że to są ludzie, którzy nie chcą płacić. Większość, zdecydowana większość po prostu ma problemy finansowe. I to jest przykre, to jest coś, co w tym momencie stwarza nam określone problemy, ale no niestety musimy w stosunku do tych osób no, stosować różne metody w zakresie powiedzmy spłacania tych zobowiązań czynszowych. Oczywiście informujemy tam, gdzie się da, w różnych sytuacjach, również poprzez informacje na drukach, które wysyłamy o możliwości korzystania z dodatków mieszkaniowych, a więc
A jak wygląda procedura, ewentualna procedura eksmisji tego typu?
za chwilę do tego dojdę. Tak jak powiedziałem, jest możliwość wspierania poprzez dodatki mieszkaniowe. No, działania windykacyjne, bym powiedział, są tak jakby dosyć szerokie w zasadzie w swoim stosowaniu, a więc najpierw proponujemy jakąś ugodę, a więc rozłożenie płatności w ratach, czy to w innej formie, a więc tutaj czekamy na propozycje ze strony samych mieszkańców. No jeśli tutaj nie dojdziemy do porozumienia, jeżeli nie ma zainteresowania osoby zadłużonej, która chciałaby ten dług spłacić, niestety, ale stosujemy bardziej drastyczne metody poprzez już postępowanie pozaspółdzielcze, a więc administracyjne, a więc niestety przygotowujemy mm. po tym postępowaniu wewnątrzspółdzielczym, jeżeli nie dochodzimy do porozumienia, wówczas niestety stosujemy te bardziej drastyczne metody, a mianowicie pozew do sądu, jest nakaz zapłaty, jest później już tak jakby stosowana sankcja czy komornicza, czyli egzekucja z różnych źródeł, czy to z dochodów, jakie ten dłużnik posiada, czy w konsekwencji, jeśli nie ma takiej możliwości, niestety, ale dochodzi również do licytacji mieszkania, czy do zbycia, jeśli takie mieszkanie jest typu własnościowego, czy też prawem odrębnej własności. Są takie przypadki również i, i w niedawnym czasie wyeksmitowaliśmy kilka rodzin. Oczywiście nie ma eksmisji na bruk, na to nie pozwalają przepisy, natomiast no niestety są te rodziny kierowane do lokali socjalnych zastępczych o niższym standardzie.
Ewentualnie decydują się na ruch taki, że te mieszkania są sprzedawane i, i w tym momencie albo oddawane do dyspozycji spółdzielni. My poprzez przetarg sprzedajemy te lokale, rozliczamy się z dłużnikiem, tak jakby swoje zobowiązania potrącamy z odsetkami. No i tak w tym momencie staramy się te zjawisko minimalizować.
Od czerwca tego roku całkowicie zmieni się sposób naliczania opłat za wywóz śmieci. Jak to będzie wyglądało w Łowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej?
Temat w ostatnim czasie dosyć, bym powiedział, powszechnie dyskutowany w większości mediów, w związku z tym również i ta sprawa dotyczy i, i nas, spółdzielni mieszkaniowej. Ustawa o utrzymaniu porządku i czystości w gminach obowiązuje w zasadzie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku, jest półtora roku na jej wdrożenie w życie. Oczywiście my jako zarządcy nieruchomości musimy się dostosować do pewnych przepisów wykonawczych. Tutaj w tym zakresie te przepisy tworzą rady gminne. No i przede wszystkim <clears throat> Rada powinna, no w zasadzie już jest podjęta uchwała w zakresie sposobu czy rozliczania się za wywóz nieczystości z terenu miasta i przyjęła taką metodę związaną z ilością zamieszkałych osób w mieście, tutaj w naszym przypadku w zasobach Łowickiej Spółdzielni. Czy to jest sposób dobry? Wszystkie cztery sposoby, które w zasadzie dopuszczają możliwość rozliczania się za wywóz nieczystości, nie są ideałem. Natomiast idealne, nie? Natomiast ten sposób może wydawał się prosty. Według mojej oceny stwarza określone problemy. Nie ma co ukrywać, że jest duża rotacja osób zamieszkałych, wyjeżdżają za granicę, są na studiach, wyjeżdżają do pracy okresowo i tak dalej. W związku z tym trudno tutaj tak jakby zbilansować faktycznie, jaki jest stan osobowy wszystkich mieszkańców z terenu miasta. W związku z tym, <clears throat> skoro już ta uchwała obowiązuje, no to my jako zarządcy nieruchomości jesteśmy zobligowani do podania aktualnego stanu zatrudnienia, zamieszkiwania osób w naszych budynkach spółdzielczych. Prowadzimy własną ewidencję, z tym, że no, doszliśmy do wniosku, że to nie jest tak jakby ideałem ta ewidencja nasza i zdecydowaliśmy się na to, żeby rozesłać do wszystkich mieszkań takie oświadczenia, które to mają na celu tak jakby uwiarygodnić aktualny stan ilości osób w poszczególnych mieszkaniach. Daliśmy na to czas do końca kwietnia, z myślą, że oczywiście te zmiany, które nastąpią z dniem pierwszego lipca, no uwzględnią również aktualny stan. Ustawa określa, że również te deklaracje, które podpisuje zarząd spółdzielni w stosunku do całej nieruchomości, będą korygowane, bo jeżeli ktoś w międzyczasie No, zmienił się skład osobowy rodziny, w tym momencie no, ma obowiązek poinformowania zarządcy o tym, że się ilość osób zmieniła, a my z kolei korektę deklaracji w stosunku do miasta. No ta kwota siedem złotych za selekcjonowane może w stosunku do innych miast, bo tak obserwuję to, co jest w innych miastach, nie jest wygórowana. Trzeba przyznać, że jeśli te siedem złotych w tej chwili płacimy sześć złotych trzydzieści pięć groszy za osobę, no w związku z tym to tak jakby skok niewielki. A czy to się utrzyma? Trudno powiedzieć. Na dzień dzisiejszy nie ma jeszcze wyłonionego, wyłonionej firmy, która będzie wywoziła te nieczystości i tu będzie uzależnione, jaki jest efekt, jaki będzie efekt tego przetargu, kto to wygra, za jakie pieniądze, jakie warunki, co z, z pojemnikami na śmieci. To jest jeszcze trochę wiele niewiadomych.
A proszę powiedzieć, co jest bardziej prawdopodobne? Czy lokatorzy Łowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej będą segregować śmieci i płacić te siedem złotych, czy nie segregować i płacić czternaście?
Ja uważam oczywiście, no, pójdziemy w układ selekcji tych śmieci. No, wiadomo, że każdy chce płacić mniej. Jeżeli będzie, no, będą stworzone warunki, jeżeli będą odpowiednie pojemniki czy kontenery, to z czasem oczywiście ludzie się zmobilizują, zdyscyplinują i, i, i to się przyjmie. No, tak jak się przyjmuje w większości cywilizowanych krajów na świecie, tak podejrzewam, że u nas też społeczeństwo nabierze już pełnej kultury w tym zakresie, jeśli chodzi o wywóz nieczystości i, i dostosuje się do tych wymogów tej ustawy.
A proszę powiedzieć, czy ratusz konsultował jakoś treść tej uchwały z, z państwem?
To znaczy tak, no były takie wstępne konsultacje, jeśli chodzi o y, sposób tutaj y, właśnie podziału tych kosztów. Bardziej wydaje się tutaj miasto kierowało się tym, jak postępują inni, to znaczy w innych miastach. I z tego co wiem, to chyba zdecydowana większość jest za tym, żeby jednak w odniesieniu do ilości zamieszkałych osób, chociaż moje zdanie jest trochę inne. Wydaje mi się, że bardziej rozsądne byłoby odnieść koszty w układzie ryczałtu do gospodarstwa domowego uzależnionego od powierzchni. Łatwiej zbilansować te koszty, mniej biurokracji w zakresie tworzenia tych oświadczeń, dokumentów i tak dalej. Jest tak jakby z góry ustalone, ile mieszkań w zasobach spółdzielczych, ile w Z G M-ie, ile domków jednorodzinnych i w tym zakresie można było ustalić odpowiednie wartości, przypisać do konkretnej nieruchomości i te koszty by nam się bardzo łatwo zbilansowały. Natomiast w stosunku do ilości zamieszkałych osób to będzie bez przerwy, będzie rotacja, będzie bez przerwy coś, coś się zmieniało. W tym zakresie może być po prostu pewne rozczarowanie, że, że po prostu te siedem złotych to będzie za mało.
Jest pan prezesem Łowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej od dwudziestu lat. Jak układa się pana współpraca z władzami miasta?
W zarządzie spółdzielni jestem od trzydziestu lat. Chciałem tu pewną korektę wprowadzić. Faktycznie dwadzieścia lat minęło jako prezes tej spółdzielni. W zasadzie w większości tego okresu różnym, różną mam ocenę co do współpracy władz miasta w stosunku do spółdzielni jako największego zarządcy nieruchomości, a jednocześnie instytucji, która tak jakby ma duży wpływ na zachowanie pewnej płynności w instytucjach, które są w strukturach miasta, Z U K, czy ewentualnie inne firmy, które nam wywożą nieczystości i tym podobne. Pozytywnie oceniam współpracę z burmistrzami miasta, tak jakby w sytuacjach, kiedy zachodzi konieczność konsultacji i rozmów, to są panowie burmistrzowie przychylni, czyli tutaj nie ma jakiegoś traktowania sprawy, że to jesteśmy my, a to są oni. Czyli tutaj tak jakby, tak jak to kiedyś stosowano, że no my i oni, no, chociaż w układzie urbanistycznym jesteśmy jednym miastem, w związku z tym taki podział dziwny jakiś na, na my i oni w zasadzie bulwersował mnie zawsze. Tym niemniej no, trzeba podkreślić, że współpraca układa się dobrze, nie mamy, jak, nie ma nieporozumień, są jakieś również i porozumienia w zakresie chociażby finansowych co do podatków, rozłożenia chociażby na, na raty zobowiązań podatkowych wynikających z ustawy o podatkach lokalnych. Tutaj ostatnio porozumienie podpisane między władzami miasta a spółdzielnią. Pozytywnie oceniam, stworzyły nam możliwości tych rozłożenia na raty tych zobowiązań. Pozytywnie oceniam.
A proszę powiedzieć, jak wygląda przyszłość inwestycyjna spółdzielni? Czy, czy są przewidywane jakieś, jakieś inwestycje?
To jest kłopot i tutaj <clears throat> trzeba powiedzieć wprost. Spółdzielnia tak jakby przestały inwestować. Tutaj nie ma jakiegoś konkretnego celu w zakresie rozwoju spółdzielczości. Owszem, są spółdzielnie w dużych aglomeracjach, gdzie jeszcze tak jakby bawią się jako deweloperzy, prezesi spółdzielni. Natomiast ustawa o spółdzielniach mieszkaniowych mówi wprost, że wszystkie inwestycje realizowane przez spółdzielnie tworzą nowe wspólnoty mieszkaniowe, czyli tak jakby nie stanowią majątku spółdzielni.
Mhm.
Spółdzielnia wybuduje, ale mu, musi ten majątek oddać tym, którzy tam zamieszkują.
No rozumiem.
Może zarządzać tą nieruchomością, tym budynkiem, ale to nie stanowi majątku. My nie powiększamy w tym momencie majątku spółdzielni. To nie jest mobilizujące do, do budowania. W związku z tym no, taka jest polityka państwa, że tym, w tym zakresie zajmują się deweloperzy, którzy budują, mają korzyści, sprzedają. Natomiast większość spółdzielni zajęła się eksploatacją.
I po prostu stara się utrzymywać te swoje zasoby w należytym stanie technicznym, oczywiście biorąc pod uwagę również to, co zyskują w postaci pożytku z lokali użytkowych, z wynajmu gruntu i tym podobne. Także no niestety nie inwestujemy poza drobnymi inwestycjami w postaci wybudowania trzydziestu garaży, bo tam jeszcze na osiedlu Bratkowice mieliśmy trochę terenu i to tak jakby na tym te inwestycje się kończą.
A czy Łowiczowi w ogóle są potrzebne inwestycje mieszkaniowe?
Niewątpliwie sytuacja w zakresie zapewnienia mieszkań tych komunalnych, socjalnych, jest to problem tak jakby samorządu. Wydaje się, czy na pewno jest grupa ludzi, którzy oczekują na mieszkania komunalne, tych, którzy nie mają własnych środków na to, żeby kupić mieszkanie, żeby zaciągnąć kredyt i to jest coś, co w tym zakresie spada na, na władze miasta. Z drugiej strony muszę panu powiedzieć, że jest, mamy kilka czy kilkanaście mieszkań w roku, które odzyskujemy od osób, które opuściły zasoby spółdzielni z różnych względów. No i mamy problemy z ich sprzedażą. No, ceny w ostatnim czasie naprawdę bardzo spadły i nie ma aż tak dużego zainteresowania pozyskiwaniem y, mieszkań. Stosujemy metody już takie sprawdzone, chociażby przeprowadzamy przetargi, ale do, nie dochodzi do skutku taki przetarg. W związku z tym prowadzimy negocjacje ewentualnie z osobami, które byłyby skłonne od nas kupić te mieszkania. Także z jednej strony no, brakuje mieszkań, a z drugiej strony tak jakby brak możliwości kupna. Przede wszystkim kwestie finansowe decydują. No, nasze środowisko łowickie no, nie jest zamożnym środowiskiem, zresztą jak Państwo wiecie, w Łowiczu nie ma jakiegoś wielkiego rozwoju gospodarczego, jest pewna stagnacja i to trzeba sobie wprost powiedzieć. Nic specjalnego, co by w jakiś sposób poruszyło miasto, poruszyło również i gospodarkę, rozwój, chociażby likwidacja bezrobocia, coś, co, co w tym momencie uważam, że to jest naprawdę przykre i, i, i źle, że tutaj się niewiele dzieje.
Jeszcze takie ostatnie pytanie. Proszę powiedzieć, bo wiele bloków dzięki termomodernizacji zyskało na swojej urodzie. A proszę powiedzieć, jak, jak wygląda proces decyzyjny odnośnie kolorystyki tych bloków? Bo wiele, słyszę różne zarzuty, że są za kolorowe, że powinny być białe, że powinny być i takie, i takie cienie.
No, trzeba... Zdania są podzielone, ponieważ tak jakby decyzję w tym zakresie podejmuje zarząd spółdzielni. Oczywiście no, kiedyś próbowaliśmy tak jakby konsultacji z mieszkańcami, ale Każdy miał swoją wizję, swoją propozycję i doszliśmy do wniosku, że im więcej osób, które w tym zakresie byłyby decydentami, tym więcej problemów. W związku z tym, tak jakby ta decyzja spada na zarząd spółdzielni, ale jeden z budynków, to znaczy osiedle Marii Konopnickiej, blok numer jeden, ten, który będzie realizowany w najbliższym czasie, była konsultacja z mieszkańcami i po prostu sami się zadeklarowali z wyborem kolorystyki. Myśmy to zaakceptowali. Faktycznie to jest ten budynek pierwszy na Marii Konopnickiej, który powstanie w ciągu, powiedzmy, tych dwóch najbliższych chyba miesięcy.
Jaki to będzie kolor?
W tej chwili już nie pamiętam, ale coś z beżem, też taki wiązane, łączone. No tak ocenili mieszkańcy, że to im się spodoba.
A proszę jeszcze powiedzieć, czy je, istnieje plan zagospodarowania, zagospodarowania przestrzeni przed budynkami?
Znaczy tak, jeśli chodzi o mm, kwestie terenów rekreacyjnych, czy, czy tych miejsc, na które w ostatnim czasie przeznaczyliśmy trochę pieniędzy, a mianowicie idziemy w kierunku modernizacji placów zabaw. W tym roku również nowy plac zabaw powstaje na osiedlu Kostka, w przyszłości na Bratkowicach, na Dąbrowskiego. To jest jeden temat. Drugi temat to jest kwestia tworzenia nowych miejsc parkingowych. Tu jest tak jakby wiele do zrobienia. Potrzeb jest co niemiara. Samochodów przybywa. Już teraz powszechne zjawisko to, że w rodzinie są dwa samochody. W okresie <clears throat> realizacji niektórych osiedli, szczególnie tych starszych, a więc lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, kiedy urbaniści no, nie mieli takiej wyobraźni, że załóżmy za dwadzieścia lat czy za trzydzieści stworzy się problem parkowania samochodów. Tam, gdzie jest taka możliwość, tam, gdzie tutaj da się tutaj stworzyć miejsce do parkowania, to robimy, jak chociażby ostatnio na osiedlu Tkaczew, jak w tym roku planujemy pewien parking na osiedlu Bratkowice w dwóch miejscach, to również Maria Konopnicka. Tam, gdzie są takie możliwości, te miejsca do parkowania tworzymy, co nie oznacza, że trzeba wszystko zabetonować czy za, założyć kostką, bo, bo to stworzyłoby również i odwrotną sytuację, że będzie ponuro, będzie nieładnie, bez zieleni, bez nasadzeń. No, staramy się również i odtwarzać również zieleń tam, gdzie, gdzie jest taka potrzeba. Także no, trzeba jedno, pogodzić jedno z drugim.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Proszę uprzejmie. To, to trwało. U, u.